Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jcob, a przed wami, słuchajcie, materiał, który tego rodzaju materiały ostatnio wam się naprawdę podobają, czyli piłkarskie quizy albo piłkarskie zgadywanki. No.
Tak.
Tak. Tak.
Dzisiaj wymyśliliśmy, że zagramy kim, jakim piłkarzem jestem.
Tak.
Ty kiepski. Ja jeszcze gorszy. <laughs>
Tak czy inaczej Nikodem przygotował karteczki, które zostaną przylepione nam na czoło, a potem zadając pytania musimy odgadnąć, kim jesteśmy. Kto pierwszy, ten zdobywa punkt. Po jednym pytaniu będziemy szli w tej kolejności. Zasady. Dostajemy na przykład Cristiano Ronaldo na moim czole i mogę zadawać pytania typu: czy jestem z Europy? Tak, nie. Czyli musi być jednoznaczna odpowiedź tak albo nie, nie możemy otwartych pytań zadawać.
Dokładnie.
Tylko musi być pytanie zamknięte. No i następnie mówię, zagramy sobie, zobaczymy z 4-5 rund.
Mhm.
No i kto zgadnie w danej rundzie, zdobywa punkt.
Tak. Kto pierwszy zgadnie w danej rundzie, ten.
Voila. Kto pierwszy?
A, i wtedy ściągamy karteczki.
Tak.
Dobra, okej.
Czy wam pasują te reguły?
Tak.
Tak.
No i fajnie. W takim razie zaczynamy. Nikodem, naklejaj nam piłkarzy na czoło.
Lecimy.
Oczywiście wy będziecie mieli podpisy na dole, kim jesteśmy.
Gdybyście nie widzieli.
Nie patrzę, żeby nie zerknąć, żeby... No i już widzicie pierwszą rundę, o co chodzi, mamy na <laughs> czołach, jakimi piłkarzami jesteśmy.
Ty masz daszek fajny.
No to... <laughs> Mam fajny daszek. Adam, zaczynaj. Od ciebie zaczniemy, potem w kolejnej rundzie ja i tak dalej. Jakie pytanie chcesz zadać?
Czy jestem Europejczykiem?
Tak.
Tak.
Czyli na następny mogę?
Nie, teraz ja.
Teraz.
Aha.
Czy jestem Europejczykiem?
Tak.
Czy kim ty jesteś? A tak. <laughs>
Jak zadasz, czy jestem Europejczykiem, jesteś najmniej oryginalną osobą na świecie.
Czy jestem graczem spoza Europy?
Nie.
Nie.
O.
<laughs> Tylko że możesz być... Dobra, nieważne.
Czy gram w Premier League?
Tak.
Tak.
Tak. Czy jestem napastnikiem?
Nie.
Nie.
Czy gram w Europie? Znaczy głupie pytanie, gram.
Tak, jak grasz w Europie.
Grasz, no.
No dobra, no.
Czy gram w klubie z Londynu?
Nie.
Nie. Czy gram w Premier League?
Tak.
Mhm. Czy ja gram w Premier League?
Tak.
<laughs>
Czy gram w Manchesterze?
Nie.
Nie. Czy jestem obrońcą?
Tak.
Tak. Czy jestem napastnikiem?
Tak.
Tak.
Ja od razu też powiem, że czasem zamiast pytania możesz od razu spróbować, kim jesteś.
Tak.
Mhm. Czy gram w klubie, który zdobył Mistrzostwo Anglii?
O, kiedyś?
Kiedyś tak.
Czy kiedykolwiek w historii
Tak.
Tak.
zdobył Mistrzostwo Anglii?
Tak.
Czy jestem Van Dijkiem?
Nie.
Nie.
Czy gram w klubie z top 6? Ten City, United, Liverpool,
Tak.
Tak, tak, tak.
Chelsea, Tottenham, Arsenal. Tak, okej, dobra, no.
Ale to bez przesady. I jeszcze wymień wszystkie. Czy gram w tych klubach i...
<laughs> Nie, dobra, no.
Nie no, szóstkę wymieniłem, no.
Dobra. Czy jestem zawodnikiem Liverpoolu?
Tak.
Tak. Czy jestem zawodnikiem z miasta Manchester?
Nie.
Nie. Czy ja jestem, duże takie pytanie w sumie, czy jestem z Londynu? W sensie klub z Londynu. Z Londynu.
Nie.
Nie. Czy jestem czarnoskóry?
Nie.
Nie.
Czy jestem z klubu z Londynu?
Tak.
Tak.
To niewiele mi dało, bo jest 1000 punktów.
Dobra, będę strzelał. Czy jestem Lukaku?
Dobrze. <laughs>
Salah czy Firmino?
Shaqiri.
Shaqiri, a to bym nie znał.
A czekajcie, jeszcze jedną próbę. Dawid Luiz.
Nie.
Azpilicueta.
Azpilicueta.
Aj, aj, aj. Ale klub dobry wybrałem. To 1, 1, 0, 0. Runda numer 2. Będę zaczynał teraz ja.
Mhm.
No i tyle. Zobaczymy, co będzie. Nikodem przygotowuje. Dobra, czy gram... Czy jestem Europejczykiem?
Tak.
Tak. No, czy jestem Europejczykiem? Czy nie gramy na co tam?
Tak.
Tak.
No dobra, no.
Czy jestem piłkarzem z La Ligi?
Tak. Nie, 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 co ja gadam? Nie, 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 nie.
Nie. Nie jestem piłkarzem z Ligi. Czy jestem piłkarzem z Ligi Włoskiej?
Nie.
Czy jestem z Premier League?
Tak.
Tak.
Czy gram poza Premier League?
Tak.
Tak. Czy gram w Premier League?
Nie.
Nie. To samo pytanie, czy jestem z top 6?
Tak.
Tak.
Czy gram w Serie A?
Nie. Czy gram w Bundeslidze?
Tak.
Tak.
Okej.
Okej, czy jestem z Manchesteru? Któregokolwiek?
Nie.
Nie. Czy jestem piłkarzem, który zdobył kiedyś... Bo nie. Czy jestem piłkarzem klubu, który zdobył kiedyś Mistrzostwo Niemiec?
Nie.
Nie.
Czy gram w Borussii Dortmund albo Bayernie Monachium?
Tak.
Tak.
Czy jestem z Liverpoolu?
Nie.
Nie.
Czy jestem z Urugwaju?
Nie.
Nie. Czy jestem napastnikiem?
Nie.
Nie. Nie, nie jesteś.
Nie, nie, nie jesteś napastnikiem.
Napastnikiem nie jesteś.
Dobra,
Okej, to było teraz takie... No dobra, no.
czy jestem z Arsenalu?
Nie.
Nie. Czy mówię po francusku? Albo czy w klubie mówią po francusku?
Tak.
Tak.
<laughs> Czy jestem Marco Reusem?
Nie.
Nie.
O, dobrze.
<laughs> Dobra, czy jestem z Chelsea?
Nie.
Nie.
Czy gram w formacji obronnej? Jako bramkarz bądź obrońca?
Tak.
Tak. No ja muszę strzelać, bo wy już zaraz to odgadniecie.
Mm.
Czy jestem Mario Götze?
Tak.
Jest!
Dobra.
Kurde, wiedziałem, że jestem Buffonem.
No, czyli się zgadza wszystko.
Dobra, czekaj, ja strzelę. Dele Alli.
<laughs> Nie, Eriksen.
Nie, Eriksen.
Ach.
Trzecia runda. Mamy 1-1-0. <laughs> Ale zobaczymy. Teraz Krzywy będzie zaczynał z pytaniami. Nikodem, przyklejaj. Dobra. Krzywy, zaczynaj od pytania.
Dobra, czy jestem graczem, który narodowościowo jest z Europy?
Nie.
Nie.
Czy gram w Premier League?
Nie.
Nie. Czy gram w Premier League?
Nie.
Czy gram w lidze, która nie jest Premier League?
Tak. Czy gram w Serie A?
Nie.
Nie. Czy gram w La Lidze?
Nie. Jest to samo pytanie, czy gram w La Lidze?
Nie.
Nie. Czy gram w Bundeslidze?
Nie. Gram w Serie A?
Nie.
A ja w Serie A gram?
Nie.
Nie.
Czy ja gram w La Lidze w Hiszpanii?
Nie.
Czy gram w Ligę?
Nie.
Czy gram w Ligę?
Gdzie ja gram?
Tak, ale nie powtarzaj pytań, mówiliśmy.
Dobra. No ale to samo chciałem zadać, to co ja poradzę, no.
Czy jestem piłkarzem z nie, inaczej. Czy jestem z pięciu największych lig w Europie?
No tak.
Tak. No co, jestem z Bundesligi?
No.
Tak.
Okej, czy gram... Okej, inaczej. Czy jestem graczem czarnoskórym?
Nie.
Nie.
Czy jestem piłkarzem grającym na co dzień we Francji?
No tak.
Tak. Czy jestem zawodnikiem defensywy lub bramkarz?
Nie, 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 nie.
Defensywa lub bramkarz?
Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie. Czy gram w PSG?
Nie.
Nie.
Czy jestem piłkarzem pochodzącym z Polski bądź z kraju sąsiadującego?
O, ciekawe pytanie, nie.
Jeszcze raz?
Czy jestem piłkarzem z
Nie, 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 nie,
Nie, nie, nie.
Polski bądź z kraju sąsiadującego?
nie, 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 nie.
Czy jestem piłkarzem z Borussii Dortmund albo Bayernu Monachium?
Tak.
No tak.
No co, no tak, no nie wiedziałem, to pytam.
Czy ja jestem z Monako?
Tak.
Tak.
Czy ja jestem spoza PSG i Monaco?
Nie.
Nie.
<laughs> Ty wymyśliłeś pytanie. Czy jestem zawodnikiem środka pomocy?
Nie. Okej, czy jestem Naldo?
Nie.
Nie.
Czy jestem z Ameryki Południowej?
Nie.
Nie. Czy jestem Müller?
Nie.
Nie.
Czy jestem z Ameryki Południowej?
Południowej.
Tak.
Tak, tak.
Dobra, dobra.
Czy jestem Francuzem?
Tak. Czy jestem Lewandowskim?
Nie.
Nie.
Szybko, tylko nie można.
Dobra, czy jestem napastnikiem?
Tak.
Tak.
Czy jestem Kylianem Mbappé?
Już chciałem mówić, że jestem Falcao. No kurde, nie!
Robben! Damn it! Nie zgadłem tego. Nie ma szans. Mamy 1-1-1. No dobra, lecimy dalej. No dobra, czwarta runda, która jest ostatnią. Idealnie się ułożyło tak, że każdy ma po jednym punkcie tutaj, więc będzie decydująca. Nie wiem, ile za bardzo trwa ten materiał, ale oczywiście, jeżeli wam się podoba, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. A teraz przechodzimy do ostatniego podejścia.
Co to było?
Co to było? Ła.
A kto pierwszy teraz zadaje?
Ja. Ja.
Może losowanie, no.
Możemy zagrać kamień, papier, nożyce.
Do jednego.
Dobra, uwaga.
Aha, no tak, dobra.
Ja. Dobra, czy jestem zawodnikiem z Premier League?
Nie.
Nie. Czy jestem zawodnikiem spoza Premier League?
Tak.
Tak.
Czy jestem zawodnikiem z Serie A?
Nie.
Nie. Czy jestem zawodnikiem z La Ligi?
Nie. Ej, tak, Boże, tak, co ja gadam.
Tak.
Oj, Krzywy.
No.
No to czy ja jestem z Serie A?
Nie.
Nie.
Czy jestem zawodnikiem z La Ligi?
Nie.
Nie. Czy jestem napastnikiem? Czy jestem zawodnikiem ofensywnym?
Tak.
Tak.
Dobra.
Ja jestem spoza Premier League, już to ustaliliśmy.
Chcesz zadać takie pytanie?
Tak, no. Chcesz to zadać?
Dobra, nie, dobra. Czy jestem, nie wiem, no, z Ligi Francuskiej?
Nie.
Nie.
Czy gram na co dzień na angielskich boiskach?
Nie.
Znowu?
Czy jestem z Barcelony albo Realu Madryt?
Nie.
Czy jestem z Bundesligi?
Nie. Czy ja gram na co dzień na niemieckich boiskach?
Nie. Czy jestem Francuzem?
Tak.
Tak.
Czy jestem z La Ligi?
Tak.
Tak.
Czy jestem piłkarzem grającym w ligę?
Mhm. Tak.
Tak. Czy nazywam się Antoine Griezmann?
Cavani! Chciałem, ale w pierwszej, nie, w pierwszej rundzie chciałem Cavani, czy w drugiej dać, no.
<laughs> No i mi się udało. Tym razem.
Niestety. Wielkie brawa dla Jacoba.
Oczywiście, moi drodzy, jeżeli wam się podobało, już mówiłem, co możecie zrobić. Jeżeli macie inne jakieś pomysły, albo, nie wiem, chcielibyście drugą część tego, oczywiście dajcie nam znać w komentarzach. Ja się bawiłem dobrze, mam nadzieję, że wy tak samo, chociaż widzę nie tęgie miny.
Możecie nas disować za sposoby zadawania pytań, ale nie mieliśmy przygotowanego podejścia do...
Nie, ale wiecie, bo to też jest, to są strzały tutaj.
I za zaćmienia czasami, bo się myślał nad swoim pytaniem, a...
To jest tak, że my ustaliliśmy sobie, wiemy, że normalnie w takich pytaniach kim jestem, jest tak, że jak odpowiesz tak, to możesz kontynuować. Tutaj dla dynamiki chcieliśmy, żeby to jednak szło, wiecie, w sposób taki po jednym pytaniu.
No.
No i wydaje mi się, że to całkiem spoko wyszło. No i co? Dziękujemy wam bardzo za uwagę. Oczywiście zapraszam na kanał Piłkarzyków do Adama i Krzywego i Nikodema. Tam za mną jest oczywiście cały ten, zostawiam ich w opisie. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się na razie i do usłyszenia.
Cześć.
Dzięki wielkie, cześć.